Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Siemano, Mateusz Miściwojewski, MMA, bądź na bieżąco, a razem ze mną Don Kasjo. Siemano.
Cześć, siemanko.
Jesteśmy na gali Wotore, co ty tutaj robisz, Kasjuszu?
No z Gdańska jestem, no to przyjechałem, jak jest taka impreza, bo tak to nie mogłem jeździć po różnych galach, bo mam ograniczenie czasowe.
Mhm.
No i co, jak tu jest w Gdańsku, no to wpadłem chociaż zobaczyć te pierwsze walki.
No a ostatnią walkę?
No nad tym będę ubolewał, no może zobaczę w domu, wykupię pay-per-view i zobaczę, jak tam mój najlepszy kolega Marcin rozwala łeb Vasco.
Nie obejrzysz? A widziałeś się właśnie, przeciąłeś się gdzieś z nim tutaj?
Nie, jeszcze się tu nie przyciąłem, ale widziałem jego rywala. Tylko tu mnie dorwaliście, tak to bym już go tam nastraszył, żeby Marcin miał łatwiej, chociaż wydaje mi się, że powinien sobie poradzić.
A jakie ty teraz masz właśnie relacje z Marcinem? Już sobie wszystko wyjaśniliście? Już jest wszystko git, czy nie?
Nie, nie mieliśmy kontaktu, ale no ja nie żywię żadnej urazy, wiesz, tam, nie wiem.
Czyli po prostu każdy w swoją stronę poszedł.
Każdy w swoje strony, on tam no, po gali się może brzydko zachował, ale ja jakby już widziałem, że szybciej trochę te afterparty zaczął, więc możliwe, że to było efektem tego, że tak tam trochę próbował wybuchnąć, nie? I tam gdzieś po boku, no to takie niepotrzebne, zwłaszcza dla niego, bo to on jest sportowcem, nie ja. Ale ja tam nie żywię żadnej urazy, ja tam w ogóle nie jestem jakiś pamiętliwym chłopem, chyba że no naprawdę nie wiadomo, co by się wydarzyło.
To kończąc temat Marcina, typ na dzisiejszą jego walkę.
No wydaje mi się, że Marcin przed czasem.
Mhm. Słuchaj, przejdźmy teraz do ciebie. Co tam u ciebie słychać? Jak się teraz czujesz, czym się zajmujesz i jak tam z twoją bransoletą?
No niedługo w maju ściągają, będę się, no cały czas teraz, wiesz, po ciszy pracujemy nad kartą walk, znaczy już mamy zbudowaną kartą walk, teraz już planujemy wszystkie te promocyjne rzeczy. No i Prime, co show MMA 2 w lipcu, możecie się nas spodziewać. Będzie zajebista karta walk i no teraz głównie pracowaliśmy nad tym w ciszy, a niedługo mi zdejmą tą kurwa bransoletę i zrobię te rezonansy łokci, zrobię operację i będzie też luźniejsza głowa.
Mhm. No właśnie, jak już tak przyszedłeś do tematu tej gali Prime 2, wy na jedynce nie ogłaszaliście żadnych zestawień na dwójkę, z tego co pamiętam. Czy ty możesz coś zdradzić, kogo zatrudniliście, kto jest na karcie? Nie wiem, na przykład, jeżeli nie chcesz zdradzać nazwisk, imion, to kogoś na przykład widełki zasięgów, jakie zasięgi pojawią się na przykład w main evencie.
Międzynarodowe.
Międzynarodowe?
Tak.
Czyli już chcecie rozrastać się nawet na nazwiska międzynarodowe.
Nie, nie o to chodzi, ale będzie to zestawienie międzynarodowe.
Mhm. Słuchaj, tak już jeszcze wracając do gali Prime 1, ty z perspektywy czasu uważasz, że to było dobre wydarzenie, to był sukces, czy nazwałbyś to jakoś inaczej?
Tak, no my byliśmy bardzo zadowoleni, bo no tyle kłod pod nogi, co dostawaliśmy od tych wszystkich ludzi, co tam Fame podkupił, to naprawdę byliśmy bardzo zadowoleni, bo określiliśmy sobie cel, spełniliśmy go. Wiadomo, było sporo materiału do nauki na kolejną galę i to przepracowaliśmy i teraz będzie jeszcze lepiej, więc no wydaje mi się, że teraz to już z górki. Pierwsza była ciężka, bo wiadomo, wszyscy patrzyli, porównywali nas teraz do, nie wiem, 14 gali Fame'u czy coś, no to bez sensu, no bo jakbyśmy porównali naszą pierwszą galę a Fame'u, no to Fame by, wiesz, znikł.
Słuchaj, chyba największym wydarzeniem, znaczy problemem, że tak to nazwę, gali 1 było zniknięcie Adama Soroko tuż przed swoją walką. Czy ty jesteś z nim w jakimś teraz kontakcie, czy on jest dalej waszym zawodnikiem, będzie toczył was pojedynki, czy to już jest temat zamknięty?
No ja się nie zamykam, to dobry chłopak, tylko trochę pogubiony. Coś tam jakieś demony zagrały u niego w głowie, albo po prostu Stiflera się tak wystraszył. Nie zamykam się na niego, pewnie wrócimy do rozmów, jak fajnie z tego się wytłumaczy. No poznałem go trochę prywatnie i naprawdę fajny, spoko chłopak, tylko no tu się w końcówce gdzieś tam pogubił. Nie wiem, czy Stifler robił takie wrażenie, na pewno Stifler trenował, ale no dziwne to było dla mnie, że aż tak Soroko się wystraszył Stiflera. No i zobaczymy po prostu. No ale tak jak mówię, nie zamykamy się na Adama.
Słuchaj, a jeżeli chodzi o ciebie, bo właśnie na początku była mowa, że ty nie będziesz występował na gali 1, że na razie odpoczywasz sobie od tych walk, ale jednak wystąpiłeś. Czy teraz robisz sobie tę przerwę, czy na gali dwójce, nie wiem, na trójce też chcesz wystąpić?
Na razie teraz skupić się chcę na tych łokciach. Wtedy no to był Mateusz Murański. No nic nie mam do chłopa, ale no umiejętnościami no to daleko mu do mnie po prostu i po prostu no to było, nie robiło dla mnie problemu. Pomimo, że miałem te rozwalone łokcie, nie czułem już zero stresu, nie trenowałem, zrobiłem 10 treningów do tej walki. Wiesz, jak leżał 3 razy i to 2 razy po ciosach, a nie, że na wątrobę, to krzyczał do mnie mój narożnik, gdzie to byli moi bracia, nawet tak tutaj zlekceważyłem, znaczy zlekceważyłem, nie zlekceważyłem, po prostu czułem się bardzo pewnie, że wziąłem braci, którzy w ogóle się na boksie nie znają, do narożnika i tylko mieli mi w razie co szczękę wyjąć i wody polać. No to mi krzyczeli, kurwa, on już nie ma siły, a ja pamiętam jeszcze krzyczę do tego najstarszego brata, mówię, kurwa, ja też już nie mam siły, a jakbym miał siłę, to bym go skończył przed czasem na pewno, ale Ale no tak jak mówię, nie ujmując, rozwija się Mateusz, oby mu szło jak najlepiej. A wtedy wziąłem tą walkę, no, żeby postawić Mateusza pod murem, bo odmawiał nam rywali, wybierał sobie takich no, słabych rywali, że to w ogóle, wiesz, tam się nie kalkulowało, nie? No to pomyślałem, dobra, jak tu sam mnie wyzwał, bo pewnie pomyślał, że nie, a ja tak oceniłem, no wiesz, no, na Mateusza to nawet z kontuzjami, nawet bez formy, no czułem się tak pewnie, że mogę wyjść, nie? No nie wyszedłbym na jakiegoś zawodowca w tamtym momencie, ale wiesz, no Mateusz, no to nie było dla mnie zagrożenie żadne.
Jakie największe wnioski wyciągnęliście właśnie po tej gali jedynce i czego możemy się spodziewać nowego na dwójce?
Uff, no pewnie sporo, no mieliśmy dużo materiału do nauki i go przepracowaliśmy. Zobaczycie efekty na drugiej gali. Czego nowego? No ogólnie planujemy, żeby każda gala nasza była w innym stylu. Tak jak teraz było trochę w stylu Squid Game, teraz zobaczycie coś innego, no. No i tyle na razie, nie? No wszystko, za niedługo ruszamy z promocją, więc wszystko się dowiecie po kolei.
To kiedy możemy się spodziewać, tak jak mówimy od teraz, pierwszych ogłoszeń?
Kurde, no nie chcę tak konkretnie rzucać. No pewnie do końca maja już pewnie na pewno część zdradzimy, nie?
Ostatnie pytanie, bo na początku samym zapytałem się o twojego rywala z ostatniej gali Fame 12, ale zapytam się jeszcze o drugiego rywala, o Boxdela. Widziałem ostatnio artykuł o jakimś syndromie sztokholmskim. Nie czytałem do końca, ale widziałem, że tam jakieś też serduszka. Coś mówi, że ci zostawia w wiadomościach. O co tam chodzi?
No dzisiaj to w ogóle mnie zasypali po wczorajszym cage'u Boxdela z tą Laluną i Szeją, czy jakoś tak.
Z twoim sobowtórem damskim, Laluna. Tak mówią ludzie, że tak zadymiała, tak jak ty.
Że to, no to pozdrawiam.
Mhm.
Mi się podoba, no takie coś. Ja właśnie wolę dymy niż zasięgi, nie? Zresztą ja to też udowodniłem, że ja nigdy nie miałem jakichś wielkich zasięgów.
No tak, jak przychodziłeś, nie byłeś jakoś znany.
Sam się zbudowałem i to dymami, rekordy do tej pory nie są pobite moje, więc zobaczymy, jak gala się zaprezentuje. Oczywiście kibicuję, nie, ja tam nie mam zawiści ani złości do nikogo. No to o tym syndromie sztokholmskim, no to dzisiaj mi zasypali ludzie skrzynkę na Instagramie, że Boxdel na cage'u oglądał moje zdjęcia. Wiesz, bo jest to w odbiciu tych okularów Laluny, jak Boxdel ma moją fotkę na tablecie. No więc no dalej tęskni. Jak coś, to Boxdel zapraszamy do Prime.
Dobra, ja już cię dalej nie zatrzymuję, dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo, cześć, trzymajcie się.